W kolejnej lekcji, w której to będziemy sobie mówić o tym, jak poprawić nasze zdjęcie przy użyciu poziomów. Będziemy oczywiście korzystać z warstw dopasowania, żeby działać niedestrukcyjnie na nasz obraz. Więcej o warstwach dopasowania dowiecie się z poprzedniej lekcji. A na wstępie zachęcam Was do zasubskrybowania kanału. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, jeśli pojawią się jakiekolwiek pytania, to zostawiajcie je oczywiście w komentarzach. Poziomy pozwalają nam na szybkie poprawki ekspozycji i kolorystyki zdjęcia. Jak spojrzycie tutaj na przykład, który mam otwarty, zobaczycie, że mamy tu zdjęcie, które jest zdecydowanie za ciemne. I teraz przy użyciu poziomów spróbujemy sobie tą sytuację naprawić. Żeby otworzyć poziomy, utworzymy sobie warstwę dopasowania. Warstwy dopasowania możemy utworzyć poprzez warstwa, nowa warstwa dopasowania i poziomy. Możemy też utworzyć ją stąd, tutaj w panelu warstw. Klikniemy tą ikonę, pojawi nam się lista, z której też możemy wybrać tutaj poziomy. Lub możemy skorzystać z panelu dopasowania, gdzie w postaci ikon mamy tutaj do wyboru różne warstwy dopasowania. Jeśli tego panelu nie widzicie, wejdźcie sobie w okno i tu znajdźcie sobie dopasowania. Ok, ja teraz kliknę tutaj i utworzy mi się nowa warstwa dopasowania poziomy, od razu z przypisaną do niej białą maską. Utworzenia warstwy dopasowania Photoshop od razu wyrzucił nam tutaj okno właściwości. W tym oknie będziemy podejmować wszystkie działania na naszej warstwie poziomy. Jak widzicie, mamy tutaj histogram, odzwierciedlenie naszego histogramu, o którym również mówiliśmy sobie w poprzedniej lekcji. I co od razu widać, mamy tutaj przewagę ciemnych tonów na tym obrazie, praktycznie nie mamy tutaj skrajnie jasnych. Możemy skorzystać teraz z automatycznego dopasowania, wystarczy kliknąć tutaj ten przycisk i Photoshop dokona na podstawie analizy tego, co na zdjęciu się znajduje, dokona automatycznego dopasowania. No ale z automatami, jak to z automatami, raz się sprawdzają, raz nie. Dlatego ja preferuję ręczne ustawienie. Jak spojrzycie tutaj na ten histogram, poniżej zobaczycie, mamy takie trzy suwaki, które wpływają na poszczególne piksele. Jeśli ja przesunę teraz ten ciemny suwak w prawą stronę, to zdjęcie zacznie mi się przyciemniać. Dzieje się tak dlatego, że wszystko, co zostaje za tym suwakiem, te wszystkie tony tutaj ciemne, zostają zamienione na skrajnie czarny kolor. Raz, że mieliśmy tego czarnego koloru tutaj już trochę na tym zdjęciu, to wszystko jeszcze to, co było ciemne bądź zbliżone do czarnego, zostało na ten czarny kolor zamienione. Jeśli ja będę przesuwał dalej, no to zdjęcie będzie stawało się jeszcze ciemniejsze. Wróćmy z nim z powrotem. Biały suwak działa w ten sposób, że jeśli ja go będę przesuwał, Teraz nie dzieje się za wiele, no bo nie mamy tutaj za wiele wartości po tej skrajnie prawej stronie, ale jeśli będę dalej przesuwał, to zdjęcie będzie się rozjaśniać. Dzieje się tutaj, sytuacja jest analogiczna do tej, z tym, że wszystko, co mamy tutaj na prawo od tego suwaka, tutaj po tej stronie, zostaje zamienione na stuprocentowo biały kolor. Tym suwakiem szarym regulujemy tutaj półcienie. Jeśli będziemy przesuwać w lewo, obraz będzie się rozjaśniał, w prawo będzie się przyciemniał. Ten suwak nie będzie miał wpływu na skrajnie czarne bądź skrajnie białe piksele. I to, o czym teraz mówiliśmy, te suwaki wpływają na ustawienia wejściowe dopasowania poziomy, natomiast ten suwak tutaj poniżej wpływa na ustawienia wyjściowe. Jak to rozumieć? Jeśli przesuniemy sobie ten suwak tutaj w lewą stronę, w prawą stronę, przepraszam, to zdjęcie trochę nam się rozjaśni. Dzieje się tak dlatego, że ograniczamy zakres temu zdjęciu, więc jeśli ja będę przesuwał tutaj, to to, co zostawię na lewo od tego suwaka, czyli te skrajnie czarne piksele, skrajnie czarne kolory, one zostaną zamienione na odcienie szarości. I im dalej będę tu przesuwał, tym bardziej szare i mniej kontrastowe zdjęcie będzie się stawało. No i analogicznie dzieje się z tym białym suwakiem. Jeśli będziemy tutaj mieli skrajnie białe kolory, no to przesuwając go w lewą stronę będziemy ograniczać ich występowanie. No i zabronimy wyświetlanie całkiem białych pikseli, tak to można w uproszczeniu powiedzieć. I wszystko, co było skrajnie białe, będzie zamieniane na szare. No i jeśli będę dalej przesuwał, to zdjęcie zacznie się przyciemniać, no bo będą przyciemniane coraz to bardziej wpadające w pośrednie tony piksele. Spróbujmy teraz poprawić trochę wygląd naszego zdjęcia. Skoro nie mamy tutaj tych skrajnie jasnych pikseli, to ten suwak możemy sobie śmiało tutaj przesunąć do miejsca, w którym zaczynają się jakieś wartości. I tą ikonką możemy sobie zobaczyć efekt przed i po. Jest trochę jaśniej, natomiast nadal zdjęcie jest za ciemne. Żeby poprawić tą sytuację, przesuniemy sobie w lewą stronę trochę nasze półcienie do momentu, aż zacznie tu być lepiej, zaczną być lepiej widoczne szczegóły na naszym zdjęciu. Histogram pozwala nam też wpływać na każdy z kanałów osobno. Do tej pory, jak zobaczycie tutaj w tym miejscu, mamy widoczne RGB, czyli wpływaliśmy na kanał wspólny, na wszystkie kanały równocześnie tutaj. Umożliwia nam to narzędzie też wpływanie na każdy z kanałów osobno. Żeby to zaobserwować lepiej, utwórzmy sobie kolejną warstwę poziomy. I teraz zobaczcie, że histogram wygląda już inaczej, ponieważ bierze pod uwagę tą warstwę, którą tu mamy. Jeśli ja wyłączę tą warstwę, to ten histogram wróci do stanu początkowego. Natomiast w tym wypadku Histogram na tej warstwie widzi już to, co jest pod spodem, czyli te dwie warstwy razem z tymi poziomami, które utworzyliśmy wcześniej. No i teraz sobie tutaj z listy wybierzemy czerwony kanał i będziemy sobie wpływać na każdy kanał osobno, żeby jeszcze bardziej poprawić jakość naszego zdjęcia. I tu na czerwonym kanale również zredukujemy sobie trochę światła. Trochę przyciemnimy bądź rozjaśnimy, dodamy więcej czerwonego tutaj koloru, żeby zdjęcie było cieplejsze. W zielonym też tutaj przesuniemy sobie światła. Myślę, że tutaj trochę możemy przyciemnić. I na niebieskim kanale troszkę w prawo przesuniemy sobie półcienie. No i zdjęcie nie jest takie zimne, jest trochę cieplejsze. No i mamy efekt trochę lepszy moim zdaniem. Żeby lepiej zobaczyć, jakie są możliwości poziomów, zobaczmy sobie na inne zdjęcie. Mamy tutaj dziewczynę na łące i spróbujemy sobie dodać tutaj taki filtr, taki efekt, jaki nadają filtry na Instagramie. Rozszerzmy sobie zdjęcie, utwórzmy warstwę poziomy i będziemy tutaj pracować na wszystkich kanałach, osobno na każdym kanale. Weźmy sobie czerwony, przesunę troszkę tutaj, półcienie mniej więcej, myślę, że tu. I światła sobie trochę zredukujemy w tą stronę. Myślę, że tak będzie ok. Z zielonym myślę, że tak to zostawimy. Niebieski troszkę w tą stronę. Myślę, że tak będzie ok. Zobaczcie sobie przed i po. No i zdjęcie jest takie na pewno trochę cieplejsze i ten filtr trochę przypomina te z Instagrama. Nie wiem, co o tym sądzicie, ale moim zdaniem jest to całkiem ok. Wróćmy teraz do naszego pierwszego zdjęcia. Ja wyłączę sobie te warstwy, utworzę nową. Troszkę ją rozciągnę. Jak spojrzycie tutaj, mamy tutaj tak zwane ustawienia predefiniowane i z listy możemy sobie wybrać jedną z opcji, na przykład jaśniej, no bo zdjęcie chcemy rozjaśnić. No i delikatnie mamy tu rozjaśnienie.
Możemy różne opcje tutaj domyślne sobie stosować, które Photoshop daje nam do dyspozycji. Możemy także zapisać nasze ustawienia. Żeby to zrobić, wyłączmy sobie tą warstwę i weźmy na przykład tą, na której tu pracowaliśmy. Żeby zapisać takie ustawienie, możemy kliknąć sobie tutaj w tą ikonę tych poziomych kreseczek i zapisz ustawienie predefiniowane dla opcji poziomy. I tu możemy nadać jej nazwę. Możemy sobie nadać nazwę na przykład kurs. Nie ma to większego znaczenia tutaj, zapiszemy. No i jak wejdziemy sobie w tą listę, to teraz tutaj tą opcję będziemy mieli dostępną. Jeśli będziemy pracować na innym zdjęciu, możemy sobie szybko takie ustawienia wczytać. Ja sobie to zapisane ustawienia usunę. Zwińmy sobie to, wyłączmy tą warstwę i włączmy tą. Ja sobie tutaj cofnę do domyślnych. I teraz jak spojrzycie tutaj po lewej stronie od naszego wykresu, mamy takie trzy pipety, przy pomocy których też możemy dokonywać tutaj dopasowań. Działa to tak, że mamy, jak spojrzycie, jak one wyglądają. One mają tutaj czarną końcówkę, szarą bądź białą. Działa to w ten sposób, że wybierając tą czarną, wskazujemy na zdjęciu, od którego momentu piksele mają być zamienione na czarne. Czyli jeśli ja wskażę na przykład tutaj jasne piksele, to wszystkie, które są od nich ciemniejsze, zostaną zamienione na skrajnie czarny kolor. Podobnie działa biała pipeta. Biała pipeta działa tak, że jeśli ja wskażę jej na przykład te piksele tutaj niebieskie na niebie, to wszystkie jaśniejsze od tych pikseli będą zamienione na białe, czyli pokazujemy nią w ten sposób najjaśniejszy punkt. Czarną pokazujemy najciemniejszy punkt. A szara działa tak, że klikając gdziekolwiek, Photoshop automatycznie będzie starał się dopasować nam tutaj kolory, no i tu trzeba metodą prób i błędów tak naprawdę szukać tego miejsca, gdzie należałoby kliknąć. Zobaczcie, jak działa czarna. No jak kliknę w jasnym miejscu, no to zdjęcie zrobi nam się prawie że nieczytelne.
Czyli wszystko, co ciemniejsze od tego punktu, który wybrałem, zostaje zamienione na czarne. Podobnie jest z białą. Jeśli w ciemnym miejscu kliknę białą pipetą, no to zostanie nam zdjęcie praktycznie całkiem wypalone. Natomiast sprawdza się to tak, że mając tą białą, wiadomo, że biały powinien być śnieg, możemy kliknąć tu. Jeśli jest za jasno, no to oczywiście możemy sobie zmienić tu krycie tej warstwy i sprawić, że efekt nie będzie aż taki jaskrawy. Możemy sobie wyłączyć i włączyć. No i w sumie podziałało to całkiem nieźle, zdjęcie mamy rozjaśnione. Oczywiście w przypadku warstw dopasowania, no i również warstwy poziomy, mamy do dyspozycji maski, więc ten efekt możemy stosować selektywnie. Jeśli wybierzemy sobie teraz pędzel i mając czarny pędzel, jeśli ja na przykład będę chciał, żeby ten efekt dotyczył tylko tych tutaj ciemnych miejsc, to czarnym pędzlem mogę z tego efektu wyłączyć na przykład te miejsca tutaj, gdzie jest jaśniej. No i mając tą maskę, nie będą te poziomy wpływały tutaj na te miejsca, które zaznaczyłem na czarno. Rozjaśnią nam tylko tutaj tą dolną część. Maska działa tak jak maska w przypadku każdej innej warstwy. O maskach również możecie się dowiedzieć więcej z jednej z poprzednich lekcji, także zapraszam do tego, aby się do niej cofnąć. W tej lekcji to będzie już wszystko. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i zostawienia lajka. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz. Do zobaczenia w kolejnym materiale.